Liderki Uśmiechu.
Dzisiaj w programie Liderki Uśmiechu wyjątkowy gość, gość, na którego czekałam z biciem serca, muszę powiedzieć, z taką ekscytacją gdzieś wewnątrz. Zdzisława Sośnicka.
Witam Państwa i witam Panią.
Bardzo się cieszę, że mam okazję spotkać się z kimś, kto gdzieś tam w historii mojego dzieciństwa, że tak powiem, przewijał się.
Bardzo się cieszę też ze spotkania.
Te piosenki, o których nasi słuchacze dobrze wiedzą, czyli Aleja Gwiazd, czy chociażby Julia i ja, ale są też takie piosenki, które gdzieś głęboko tak zapa- zapamiętane zostały dzięki chociażby Akademii Pana Kleksa.
Pożegnanie z bajką Pana Kleksa.
Zdzisława Sośnicka jako aktorka przecież nawet miała okazję się tam pokazać.
No powiedzmy sobie, tutaj wstrzymałabym się od komentarza.
<laughs> Fajna przygoda w życiu.
To była przygoda. To była przygoda.
Tak, wyzwanie.
Ja wtedy współpracowałam z Andrzejem Korzyńskim. Komponował piosenki na moje kolejne płyty, czyli Moja muzyka i, i Odcienie samotności. I w tym czasie pojawiła się propozycja, żeby nagrać również utwór do Akademii Pana Kleksa, do filmu. Ja to zrobiłam z ogromną przyjemnością. Bardzo lubię. Uważam, że to jest świetna literatura dla, dla dzieci i mądra i piękny film.
Mądra.
Może cyfrowo by go poprawić, troszkę wyczyścić, nie wiem.
Może, a może też w tym jest właśnie jego urok.
Magia? Ta magia?
Mhm.
Może tak być, ale jednak pokolenie rośnie, jest wychowywane na nowych filmach, na nowej jakości filmów. Ja jestem w ogóle filmomanką i lubię chodzić do kina i zdaję sobie sprawę, że rodzi się taka wielka przepaść pomiędzy tym, co i jak produkowane jest w, w tej chwili na świecie, a nasza akademia niech przetrwa. O to mi chodzi.
<laughs> Właśnie. Tam śpiewa pani w Akademii Pana Kleksa Jestem twoją bajką.
To znaczy pożegnanie z bajką generalnie to się nazywa, ale oczywiście w refren jest jestem twoją bajką.
Tak. Jestem twoją bajką. Ja sobie tak myślę, że to jest właśnie taka piosenka uniwersalna, bo inaczej odczytują tę piosenkę dzieci, a inaczej dorośli. I to jest taka zapowiedź czegoś fajnego, co się może wydarzyć między dwojgiem.
No tak, zupełnie dwa światy. <laughs> Zupełnie dwa światy różne, tak, oczywiście.
Super.
Muzyka, którą pani przyniosłam do studia, jest tym, co mnie od roku pochłania, fascynuje i powoduje, że jestem w niezwykle dobrym nastroju, choć nie ukrywam, że bardzo dużo pracy poświęciłam wspólnie z moimi przyjaciółmi, z Romualdem Lipko, który jest producentem najnowszej płyty Tańcz, choćby płonął świat.
Z powstaniem tej płyty było też sporo obaw, o czym porozmawiamy już za kilka chwil na sto trzy F M.
Tak, tak.
Liderki Uśmiechu. Liderki Uśmiechu.
Dzisiaj jest z nami Zdzisława Sośnicka. O życiu będziemy rozmawiać, o obawach, które towarzyszą powstawaniu różnych rzeczy, jak chociażby płyta. Płyta, którą pani nagrała po wielu, wielu latach. Tańcz, choćby płonął świat. Tu też znajdziemy tytułową kompozycję na tej płycie. Bała się pani zaśpiewać tę piosenkę?
Nie, nie, nie bałam się niczego.
Inne piosenki?
Ja musiałam podjąć decyzję, czy ja w ogóle będę mogła stanąć przed mikrofonem. To była taka życiowa decyzja dla mnie, Nie śpiewając siedem lat, nawet nie miałam pojęcia, czy mój głos podoła.
A czy to nie jest tak ze śpiewaniem, jak z jazdą na rowerze, że tego się nie zapomina?
Tego się nie zapomina, ale to mogę powiedzieć dzisiaj, kiedy próbowałam po, przez kilka miesięcy dojść do formy wokalnej takiej, która pozwoliłaby mi zaśpiewać utwory naprawdę trudne na tej płycie w sposób bardzo lekki, w taki sposób, że staję przed mikrofonem i zapominam, że śpiewam.
Siedem lat przerwy, z czego to wynikało od śpiewania?
No to była moja taka osobista decyzja pełna przemyśleń, wątpliwości, ale w, w którymś momencie pomyślałam sobie, to już wystarcza. Już, już nie, już nie mogę śpiewać.
Przesyt?
Rutyna
A, rutyna zabija.
zabija.
Mm.
Zabija właśnie emocje. Stałam się troszkę niewolnikiem tego, że muszę rano wyjechać z domu. Właściwie byłam takim ciągłym wędrowcem, który całą tą podróż traktował jak zło konieczne. Najpiękniejszy był moment, kiedy można było wyjść na scenę.
Ale zawsze była pani przecież ulubienicą publiczności. Może te nagrody, y, nagrody może nie szły w tym y, jakby w parze z ocenami jury i tak dalej.
Ja nie mam tu wątpliwości najmniejszych. Mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że nagrody nie świadczą o niczym, dlatego że my właśnie stając przed publicznością sprawdzamy się i to każdego dnia. Moment, kiedy wpada się w tak zwaną rutynę, o której mówiliśmy na początku, ten moment jest nieprzyjemny.
Ach, w życiu nie brakuje nieprzyjemnych momentów. Najważniejsze, żeby się jakoś pozbierać, a myślę, że pozbierać się wielu osobom pomoże właśnie ta płyta, o której dzisiaj opowiadamy. Płyta jest afirmacją życia i o tym już za chwilę na sto trzy F M.
Liderki uśmiechu. Liderki uśmiechu.
Dzisiaj w programie Liderki Uśmiechu wyjątkowy gość Zdzisława Sośnicka. Bardzo się cieszę, że po tym, jak długo pani nie było w mediach, nie było pani w zasadzie na rynku muzycznym, mogę tak powiedzieć uogólniając, bo oczywiście piosenki były obecne w sieci i tak dalej, ale nie było rozgłosu.
Mhm.
O tak.
To znaczy ja rok temu wydałam wznowioną antologię, dwanaście płyt zremasterowanych, odświeżonych przepięknie.
Tak. Ale po jakiej przerwie?
No po długiej.
Pani Zdzisławo.
No ja wiem, ja, ja powiem szczerze, nie mogłam spać po nocach, jak myślałam, <laughs> że moje piosenki, że mój repertuar leży zawarty na taśmach profesjonalnych trzydzieści osiem, schowany w sejfach w polskich nagraniach w podziemiach na przykład, bo ja nie wiedziałam, gdzie to jest tak fizycznie.
Mhm.
Ale tak sobie wyobrażałam, że to gdzieś w piwnicy i tam już zostanie na zawsze i, i tam już będzie. No, proszę mi wierzyć, że to były takie sny troszkę dramatyczne.
Wow, ale już jest wszystko, że tak powiem, na różowo.
W tej chwili tak, mam dwanaście płyt wznowionych, tak, w ubiegłym roku, a w tym roku po roku pracy, bo to się wydarzyło mniej więcej w pierwszych dniach października, a więc tuż, tuż.
Z Romualdem Lipko, który przysłał mi mailem, bo teraz się tak przesyła piosenki, demo utworu Tańcz, choćby płonął świat. Stanęłam przed dużym dylematem. Właściwie nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, bo imperatyw, który się pojawił, nakazywał mi wręcz zaśpiewaj, zaśpiewaj.
Zaśpiewaj, ale była blokada też.
A blokada była w wokalu, to trzeba mieć po prostu duży trening za sobą i to rozłożony na miesiące, a nie na dni.
Płyta jest bardzo ciepła, tak bym to określiła.
Bardzo. Mhm.
I jest właśnie taka bardzo optymistyczna, taki pozytywny przekaz niesie.
No ja już to wiem.
Trzeba ludziom przypominać o pewnych ważnych rzeczach, żeby o sobie pamiętali, żeby starali się być szczęśliwymi, na przekór przeciwnościom losu.
<laughs> Ja już to wiem. Ja wiem, że warto. Mhm. Mhm. No i przede wszystkim, przede wszystkim kwestia uczuć, więzi międzyludzkich w biegu przez życie. Chwilami po prostu zatracamy świadomość, że te więzi są bardzo delikatne i należy o nie dbać i pilnować wręcz. Ja to już wiem.
Tańcz, choćby płonął świat. Warto tę płytę włączyć sobie w trudnych momentach życiowych.
Ale nie tylko, nie tylko.
Polecają Liderki Uśmiechu, tak?
Na co dzień też proszę.
A za chwilę na sto trzy F M o takim fakcie z życia Zdzisławy Sośnickiej, o którym być może nie wiecie.
Liderki Uśmiechu. Liderki Uśmiechu.
Zdzisława Sośnicka dzisiaj w niedzielne przedpołudnie na sto trzy F M. Obiecałam, że będzie ciekawostka z życia naszego gościa, ale okazało się poza anteną, że są ciekawostki dwie.
Mhm.
Przede wszystkim, <laughs> przede, przede wszystkim piesek, który jest seterem irlandzkim i który ma energii za trzy.
Jest dużo ciekawostek. Irlandzkim, tak. Za trzy pieski.
Tak.
To znaczy trzy w jednym.
Trzy w jednym. No zwierzęta w naszym życiu to jest coś bardzo ważnego, bo potrafią nas rozweselać w trudnych momentach życiowych.
<laughs> Tak. Mm. Miłość bezgraniczna. To jest właśnie bezwarunkowa.
Mm.
Myślę, że wszyscy to wiemy, bo Polacy są psiarzami, co tu dużo mówić.
I kociarzami też, bo zaraz kociarze się obrażą.
Też. Ja uwielbiam koty. Tak, koty są moje ulubione i w ogóle w moim życiu były pierwsze. Natomiast właśnie te siedem lat nieobecności, to mogę już powiedzieć, że też związane z, ze zwierzętami. Nie tylko posadziłam ogród, który ma już osiemnaście lat.
Wow.
Sama, znaczy sama osobiście może nie, ale wybrałam rośliny, dobrałam do nich wszystko, co trzeba, czyli ziemię, miejsce położenia, cień, półcień. Takie rzeczy są niezwykle ważne, żeby rośliny się prawidłowo rozwijały. Tak jak ludzie zresztą <laughs> też potrzebują i uczuć, i miejsca, i czasu, prawda?
Mm.
To wszystko jest uzależnione od siebie i zależne.
Podejrzewam, że to jest taka właśnie oaza spokoju, chociaż mam wrażenie, że jest pani po prostu osobą spokojną i nigdy nie ma jakichś takich.
Nie, nie, nie brakuje mi, nie brakuje mi spokoju. <laughs> Ja wszystko, wszystko po prostu już może nie osiągnęłam, ale przeżyłam i mam świadomość, że co w życiu moim jest ważne, co powoduje, że jestem osobą szczęśliwą, zadowoloną. Przede wszystkim potrzebuję ciepła i kontaktu z drugim człowiekiem. To jest dla mnie podstawą.
A druga ciekawostka, o której mówiłam, to jest to, że w czasach, które były bardzo trudne u nas w Polsce, miała pani swoją krawcową.
Tak, oczywiście. W Budapeszcie.
W gdzie? W Budapeszcie.
<laughs> Ale nie, to była Iza Boryło, Która mieszkała w Polsce bardzo długo, tylko w pewnym momencie swojego życia musiała wyjechać do Budapesztu.
Przeprowadziła się. Nie szkodzi. I tak mamy mit po prostu gwiazdy tamtych czasów.
Tak, tak, która ma swoją osobistą w Budapeszcie.
Krawcową, za granicą, w Budapeszcie.
<laughs> W Budapeszcie. Tak.
Ale też jest pani osobą taką bardzo sentymentalną, która pamięta dokładnie, w jakiej sukience występowała, śpiewając którą piosenkę ze swojego repertuaru.
No i to nie jest sentymentalność, to jest raczej pamięć, która mi towarzyszy i która jest no, taką trudną pamięcią, bo wszystko pamięta.
No może wróćmy do tego już za chwilę na sto trzy F M.
Dobrze.
Liderki uśmiechu. Liderki uśmiechu.
Wracamy do rozmowy ze Zdzisławą Sośnicką, gwiazdą lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i teraz już mogę powiedzieć dwudziestego pierwszego wieku.
Mm. Aż tak? Aż tak?
<laughs> Tak, bo wraca z nową płytą Tańcz, choćby płonął świat i jest to płyta, przy której wspólnie pracowali Romuald Lipko, Luiza Staniec, tutaj moja koleżanka, tak trochę prywaty na antenie, również Mogielnicki, same nazwiska.
<laughs> Dobrze. Pozdrawiamy Luizę serdecznie, Łukasz Pilch i Andrzej Mogielnicki, Bogdan Olewicz, Jacek Cygan, który jest twórcą dwóch utworów, Klamr na tej płycie. Pierwsza tytułowa piosenka Tańcz choćby płonął świat i ostatnia Dobranoc Ziemio.
Och, to jest po prostu piosenka bajkowa, która mnie urzekła.
Przepiękna. Mhm.
Krótka historia związana z tą piosenką.
Jest dobranoc. No, jest to sen. Otóż proszę sobie wyobrazić, że fruwałam w kosmosie. Nie wiem, byłam statkiem kosmicznym albo samolocikiem jakimś, nie mam pojęcia, bo w kosmosie samoloty nie latają, więc <laughs> chyba byłam sama statkiem kosmicznym. I fruwając miałam wmontowany okular w oko i oglądałam planety. I jedną z planet była oczywiście Ziemia. Włączyłam okular, oglądałam wodospady Wiktorii w Afryce. Nie byłam tam nigdy w życiu.
Wow.
<laughs> Tak, to był jakiś taki niez, niezwykły, niezwykły sen, tak.
Podświadomość podsunęła to miejsce.
Może powinnam tam jechać. Zadzwoniłam do Jacka Cygana, powiedziałam mój sen, a powiedziałam, że generalnie to na zakończenie płyty, na dobranoc dla dorosłych i dla dzieci, bajkowo, proszę. <laughs> Było tak pięknie.
Je. I jak na zamówienie napisał.
I przesłanie, i przesłanie. I Jacek po prostu fantastycznie to zrobił.
Dobranoc, ziemio. A pani pięknie śpiewała.
Tak. Starałam się, bo to, to był pierwszy utwór, który w ogóle nagrałam po tej długiej przerwie.
Mm.
Kiedyś pomyślałam sobie, Boże, ty dziewczyno w ogóle nie żyjesz. Ty jesteś...
Życie przecieka między palcami.
Przecieka, tak. I to teraz albo nigdy. Nie ukrywam, że chciałam posmakować życia. Chciałam zobaczyć, czy to jest może to, czego mi jeszcze brakuje. Przekonałam się, że tak. Przez te kilka lat nieśpiewania. Życie tak, jak sobie to wyobrażałam wcześniej. Doszłam do, do jakiegoś takiego momentu niezwykłych przyjemności, jakie niesie ze sobą życie i jego wartości.
Trzeba czasem się zatrzymać, prawda?
Tak, trzeba się zerwać, uwolnić.
Żeby posmakować życia. O, To dzisiaj się uwalniamy w takim razie i zrywamy. Nie myślimy o pracy, albo chociaż na spacer.
Idziemy w świat. <laughs> Ale na spacer też. Spacery uwielbiam, także proszę bardzo.
Mm. Zdzisława Sośnicka dzisiaj była z nami.
Pozdrawiam. Też dziękuję.
To było bardzo inspirujące spotkanie.
Dziękuję.
Liderki uśmiechu.